Co jest takiego we mnie, że ja dzisiaj, pomimo około 40 lat, dalej mam w głowie obrazy, które widziałem 20-25 lat temu o treściach pornograficznych. Masturbacja była dużą częścią mojego życiorysu. Bardzo dużo flirtowałem najczęściej z bliskimi koleżankami mojej żony.
Sprawiało mi satysfakcję zmienianie mężczyzn. Potrafiłam wyjść gdziekolwiek i po prostu no, ten mężczyzna mi się podoba i gdzieś tam go zagadać, coś tam. Ale dążyłam do stosunku seksualnego poprzez ten flirt. No i w sumie nie przeszkadzało mi, czy to było w prezerwatywie, czy bez prezerwatywy. Wiedziałam, miałam świadomość, że ryzykuję jednak swoje zdrowie i życie, ale wcale mi to nie przeszkadzało. Szukałam związków z dużo starszymi od siebie mężczyznami. Szukałam takiego wzorca ojca, którego w sumie nigdy nie miałam w domu.
Trudno na zewnątrz dostrzec, że nastąpiła utrata kontroli. Natomiast myślę sobie, kiedy życie danego człowieka zaczyna się kręcić wokół seksu, nie wiem, w rozmowach, kiedy występują takie, to co w literaturze nazywa się seksem intruzywnym, kiedy to jest nadmierne opowiadanie dowcipów, kiedy ten temat rozmowy zaczyna się kręcić tylko i wyłącznie wokół seksu, to można byłoby zacząć się zastanawiać, o co chodzi.
Zacząłem przyglądać się sobie bardzo mocno, co się ze mną dzieje, że robię rzeczy, których nienawidzę. Kilka razy dopuściłem się zdrady w związku małżeńskim. Tego nie chciałem.
Bardzo wyraźne w seksoholizmie to to, że ten seks jest taki jak w filmach porno, zupełnie oderwany od sfery emocjonalnej.
Musiałam wykluczyć pewne zachowania swoje. 1,5 roku po wyjściu z ośrodka utrzymywałam pełną abstynencję.
Jesteśmy pierwszym ośrodkiem w Europie, który zaczął zajmować się problemem uzależnienia od seksu. To był rok mniej więcej 2000, kiedy coraz więcej pacjentów zaczęło do nas przyjeżdżać z tym problemem i powoli jakby zaczęliśmy ten temat drążyć. Mniej więcej w ciągu roku trafia tu około 100, mniej więcej około 100 pacjentów uzależnionych od seksu.
Bo to jest bardzo szeroka grupa. No, mówimy o zdradach, mówimy o pornografii, mówimy o portalach randkowych. Jak to się tu odbywa? No to rzeczywiście ma spotkania indywidualne z terapeutą i uczestniczy w terapii grupowej. Opowiada swoją historię i opowiada ją często za pomocą zadań, które opracowuje ze swoim terapeutą indywidualnym. No i próbuje siebie poznać i poznać swoją chorobę, poznać jej funkcję, poznać jej mechanizmy.
Z wieloma pacjentami mamy taki kontakt już po terapii stacjonarnej. Przyjeżdżają do nas, czy mają kontakt telefoniczny, chwalą się, jak im się zmienia życie. To też jest taki miły moment w tym całym procesie.
W tej chwili jestem mężatką, tworzę zdrowy związek małżeński i seks jest tego częścią. Jeżeli mam jakieś nawroty uzależnienia, to są to fantazje. Ale wtedy staram się sprowadzić się do pionu. Wiadomo, mam męża, mam dzieci i muszę myśleć o nich.
Ja jestem na drodze do zdrowienia i idę tą drogą. Wielu terapeutów twierdzi, że osoby uzależnione od seksu nie potrafią kochać. Dopiero uczę się pełnej miłości do mojej żony, ale ona zasługuje na to, żeby ją w zdrowy i bezpieczny sposób kochać.